Yeah, what's up, my broskis? Dzisiaj kontynuujemy serię od zera do Unreala. Mam nadzieję, że wam się podoba. I widzowie, informacja teraz. Bo do sklepu powróciła Chani. Kupujcie ją. <laughs> Błagam.
Jaka Chunli?
Chani. Kupujcie ją bez żadnego kodu, bo jeszcze nie mam własnego. Ale jak będę miał, to będziecie z niego korzystać. Mam taką nadzieję. So what? Peace. Lepiej!
Jakby co, widzowie, informacja, nie będę już nic wrzucał na mój kanał. Po prostu konto Google zostało zapamiętane. Nie wiem, co się stało z moim kontem i nie chcę wiedzieć.
Ale przecież ty to robiłeś, przecież ty kanał miałeś na operze.
E?
A przecież ty kanał miałeś na operze.
No tak, ale konto Google i tak da... Ty! Pana to!
No dodali. No stary, ale wiesz o tym, a wylogowało cię na operze z konta?
No wiem. Nie, nie, tylko z konta Google, a ja po prostu mi to brat zakładał i nie pamięta hasła.
No ale to przecież możesz wrzucać filmy.
Tak?
Ale to przecież, stary, możesz wrzucać filmy.
Błagam.
A rebootujesz się? Stary, zrebootujesz się? Dzięki. A, bo to można tylko jedno mieć. Ile ty miałeś ammo? Bo, broski. No
Lecę do ciebie. O kurde, o kurde, o kurde, co tu się dzieje?
To 5?
Lec.
Nie. Pompę mi zabrałeś.
O, o, no Jezu, o! I masz mini?
No.
A to dasz?
Chwila.
O kurde. A, forcik. Co? To skąd to nawala?
Na blisko. 27.
Lecia.
Dead.
Nice.
Reloaduję brońkę. Patrz, chodź tu, chodź tu.
Biorę ammo, biorę ammo.
Ale walnij beczkę.
Czekaj, czekaj, bo ja tu trochę...
Nie.
O, ta ema jest przemocna.
Dobra, nie mam żadnego white'a, ale przynajmniej.
Gdzie jest ten drugi?
I no właśnie, ja się zastanawiam.
Nie ma go.
Nie ma go. Nie wiem, o co chodzi. Co? O.
Asystę! To typ uciekł. Dobra, Ej, raszujemy coś?
Aha, no to uciekł. No, rzeczywiście.
Ej, typa mam!
No właśnie widzę. No super, drzewo mi.
Za tobą!
O kurde, jest koło mnie!
20! 120!
Ale ja mam zezo.
Skąd wiedziałem?
A! Plecy!
Zniszczyłem mu bułkę!
Kieszonkowe osłonki! Kieszonkowe osłonki!
Dead!
Nice. Kieszonkowa osłonka, czekaj. Kucnij, kucnij, kucnij pod tym.
Czekaj, bo muszę zreloadować karabin. Leci na blisko! Goku! Goku 100!
Bo chodź tu, Kamehameha ci zrobię.
80! Ten drugi. Dostałem 200 reboot. Albo ulecz, ulecz! Impuls!
O, help me, help me, help me, help me.
Poświęciłem się dla ciebie.
Rebootuj się! Ajajaj.
Dobra, jaka ranga?
Czy oni mają diamenta? Ho? O, platyna 2.
Jest złoto 2. Nice. So what? Do drugiej gry. Peace. 14.
Dead.
Dead. Broski. What the heck?
Rolli, rolli, rolli. Kurde, mikro mi zasłania lód.
Co ci zasłania?
Lód.
Jak?
Ja to no.
A co ty masz lód powyżej twoich oczu?
Nie. Nie, bo ja nie mam tak wysoko mikro. Ja mam nisko.
Ja też. Tylko się dziwię właśnie.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Tylko biegniesz? Bo za chwilę mogę ci w nocy przybiec do łóżka. Ej, pamiętasz ten bug z niestawiającymi się launchpadami?
No.
To było zbyt broken. Wyobraź sobie, że chcesz uciec i nie możesz. Głupek dednął. No dosłownie autysta de barista.
Broski. Come and meet. Come and meet my karabin. Poznaj się z moim karabinem.
Nie mam nic do uciekania, pozdrów.
Swoich rodziców. No, ale boty! Ej, ale boty dziś grają. Albo ja zrobiłem jakiś comeback w skillsach.
Wiem. Come back. Ej, mam iść? <laughs> Co to było? A na to?
Raz. Ognia! Nice. Zawaliłeś go?
That's.
Tak jak ja zawalam siebie w realnym życiu. Znaczy w GTA RP.
O, co ty miałeś? Czy ty się idziesz bić?
Tak. Jeden zawalony. 20?
Idę.
Broski. A ja wiesz o tym, że cię widać za tą ścianą? On ma lagi! Albo ja mam. Ej, albo on miał, albo ja miałem lagi.
Nie, raczej to ty miałeś.
A co słyszałeś mnie, że miałem laga?
Trochę. Dobra, cyk.
Internet mi dzisiaj nie sprzyja. Internet mi dzisiaj chyba nie sprzyja, wiesz? Ej, odkurzacz, dosłownie odkurzacz.
Szybko.
I just probably. Placki! Ze sperm. O!
<laughs>
Ej, to była zbyt szybka reakcja troszkę. Ja już widziałem, jak zmieniałeś broń, więc od razu wciągnąłem do EQ na dobrym slocie. Nocne pny, przejmujemy kasję. Początek charge'ek, a później mam niedzielę.
Co? Ja się dziwię, że jeszcze nie ma tego przeróbki.
Że wiesz. Ej, wiesz, co to znaczy charge?
No.
Ładować. A co ja robię? Ładuję, ale kogo?
O nie, no. To słowo mnie prześladuje.
Które?
No, ładować.
A czemu to jednocześnie ma dobry zamiar i zły? 126!
Dobra, chodź, idziemy na niego.
A tam jest dwóch.
Shit
Tam jest dwóch.
I co, lecimy?
Shit on this shit! Stary.
One party. What the?
Ej, bo to będzie chyba szło do blura, wiesz? Och, 100 315!
Oj, oj, oj,
Who is winner? I am winner! Get out of my game, broski!
Ty ich zabij.
Zawaliłem go.
Właśnie widzę.
O kurde! Mocy third party mi zrobili, a ja nie mam charge'a feku. O, już mam.
Oj, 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 uciekać!
Dostał heada. Stamtąd.
Uciekaj, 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 uciekaj,
Stamtąd Nie, jest dead. Dostał heada stamtąd.
A to ty, to ty go zabijesz?
Ej, bo stąd dostał heada. Pomóż mi, bo następni. Chodź na Fiza. Jest. Nie. Uciekł. Co?
Daj Fiza. Nie dostałem. Liksik nie dostał.
Błagam. On poleciał mnie dobić.
No co? Czemu on dostał heada za 50? O!
Ja nie wiem, czy widzowie Ale widzowie chyba nie będzie się chciało więcej oglądać.
Dawaj jeszcze jedną. Dobra, no to
Dobra, widzowie, mam nadzieję, że film się podobał. Wiem, krótki, 10-minutowy pewnie. No, wiecie, ludzie nie mają czasu oglądać długich filmów, więc so what? So what? Dlaczego takiego nie zrobić? No i co? Peace.